Siemaneczko mordeczki, ja jestem Kuba, zapraszam was na odcinek, w którym porozmawiamy sobie, czy też ocenimy motocykle widzów. Więc jeżeli wam się taki odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale, no i co? Zapraszam was na odcinek. Piono. Tak więc na pierwszym zdjęciu mamy motocykl mojego widza. Czy tam wydaje mi się, że po prostu zrobił gdzieś fajne zdjęcie fajnych motocykli. Widać już coś lepszego niż <laughs> 125 czy 50, więc ogólnie podobają mi się fajne. Jeździłbym generalnie, ujeżdżałbym. Następnie mamy Rometka 125. Wydaje mi się, że jest jakiś nowszy. Ogólnie fajna, spoko, jakby to było ładniej zrobiona ta wata, znaczy wata, ten bandaż na kolektor. I ogólnie jest taki, powiem wam, ciekawy ten tłumik. Nie jest to taki typowy Akrapowicz, trochę inny, też ciekawy, nie mówię. Ma również fajne halogeny, oponkę z przodu ma zmienioną, z tyłu niestety ciężko mi powiedzieć, ale wygląda na zmienioną. Generalnie bardzo fajnie się prezentuje z tymi halogenami. I no co mogę powiedzieć o Romanie, no 10 na 10 Roman jest oczywiście, tak. <laughs> Następny motocykl jest to ZK 50 przerobiony na 80. No już jakiś opis jest, więc mogę wam tutaj przeczytać. Jak widzicie, jest czarna, <laughs> więc co, siema, przedstawiam ci moją ZK 80, posiadam ją od maja 2020. No ja w sumie Roman od czerwca 2020, tam można powiedzieć, że prawie w lipcu, więc podobny czas. Dbam o nią jak tylko mogę, mam zamiar założyć inne manetki, lusterka i przedłużki. Przedłużki widziałem, że zakładał, manetki chyba założył, lusterek chyba jeszcze nie zakładał. W dalekiej przyszłości wydech Akrapowicz, no powiem ci, polecam, polecam. <laughs> I może kierunki bardzo polecam ten motorek, nie miałem z nim żadnych problemów, żadnych awarii. Można nim się fajnie pobawić teraz na śniegu. Bardzo polecam na pierwsze moto. VMAX nie testowałem, poprzedni właściciel mówił, że niby 90, ale nie chcę się w to wierzyć. Na moje to nie wiem, z 60, 65, licznikowym to może być nawet 120, nie? Więc również cię, Maciek, pozdrawiam. Zetka generalnie fajna, spodoba mi się. Ogólnie te zetki są, wydaje mi się, no ładne są w chuj, tylko coś mi się w nich takiego nie podoba, jakoś tak. Są ładne, ale nie wiem, coś jednak jest, coś, co mi się nie podoba. Kierunki mają fajne, siedzenie mają fajne, plastiki mają fajne. Jest coś, co mi się nie podoba, ciężko mi powiedzieć, ale jak najbardziej Zetka fajna. Ja generalnie, jak miałem kupować 50, to bym kupił coś w dwusuwie. Nawet głupiego Simsona, może nie, bo w sumie oni teraz cenią się. Ale w sumie, żeby tak z punktu A do punktu B ze znajomymi gdzieś podjechać coś, myślę, że fajny motorek. Na perspektywę czasu oceniłbym sobie go teraz na 7 na 10, bo jakoś nie ciągnie mi do 50. Jeżeli mam tylko ocenić pod no, design i tak dalej, oceniałbym to 7 na 10.
Bo jak najbardziej jest ładny, tak? Więc co, lecimy do kolejnego moto. Kolejne moto, znaczy moto, w sumie motocykle, bo to jest mój znajomy. Więc co? Siema, jestem Dominik, mam 16 lat, niektórzy mnie znają z live bądź prywatnie. No, może powiem słowo kamień, to ktoś tam ogarnie, na niektórych filmikach był, nie? Z PakU znam się od ponad 7 lat, w tym czasie zdążyliśmy dużo pojeździć i psuć moto, no trochę się nam popsuło. Miałem w swoim życiu 4 motory, pierwsze to ścigacz, dużo go nie pamiętam, ale wiem, że zamieni się za Piaggio. Tutaj dał przykładowe zdjęcia tego ścigacza, ale coś takiego miał, nie? Więc nie zwracajcie uwagi, że w prawym dolnym rogu jest napis sprzedajemy.pl. <laughs> Generalnie drugie moto to było te Piaggio, z tego co ja tam pamiętam. Coś powiem wam, że to nad spoko jechało na pasku to było, tyle pamiętam. Coś tam jeździło, nie? Tutaj błąd jest, bo tu powinno być napisane trzecie moto, ale trzecie moto to był Cross Zip, był i nie ma, <laughs> bo w sumie ja mu go sprzedałem i rozwalił w jeden dzień, <laughs> więc tutaj macie fotkę, jak wyglądał. I trzecie to SkyXD 125, spoko moto, ale się zepsuł i poszedł na handel. Więc <laughs> no, więc taka to sytuacja. A i teraz będzie o tym Piaggio, no. No i ostatni towarzyszy mi do dzisiaj, niestety się kurzy, ale zapisany jest w moim życiu jako legenda. Piaggio był dość nietypowy, ponieważ nie był to polski motor. Piaggio jest rower z rodziny Fello, znany jako motorower. No, nie wiem, to mało, w ogóle tego praktycznie nie widziałem w Polsce, nie? Znaczy w Polsce, może gdzieś widziałem, ale jakoś to tak się dużo nie przerzuca po drogach, nie? Niestety Piaggio stoi się kurzy, ponieważ coś się popsuło, a naprawa go po prostu się nie opłaca. PS i być konfidentów. <laughs> No co, no trochę tak, no. Tutaj macie filmiki. Mieliście czy macie, nie wiem. No i tak właśnie te jego motocykle wyglądały. Kamień to dobra morda, kurwa. 10 na 10, pozdro, nie? <laughs> Lecimy do kolejnego moto. Kolejny motocykl jest to Romet ZXT 50. Ma 4 konie, mam go od czerwca 2020, czyli tak jak ja Romana w sumie. Zdjąłem jedną blokadę i VMAX wynosi z górki około 70, a tak normalnie 55-60. Mam przejechane 388 km. W sumie można powiedzieć, że dopiero dotarty, nawet nie. One, tak powiem wam szczerze, spoko wyglądają, te romeciki. Takie są, że tak powiem, ciekawe. No, spoko wyglądają, jak na Chińczyka spoko to wygląda. Co ja mogę więcej powiedzieć, no. Tak jak mówię, do 50 mnie nie ciągnie jakoś. No, nie wiem, ale osobiście z wyglądu, jak miał ocenić, to jest ok. Tutaj łapcie filmik, jak to chodzi.
Więc co, no nie, mogę ocenić również 7 na 10, bo no spoko jest, nie mówię, że nie, no. Zdjęcie w zimę z tą lampą robi robotę, bo biała lampa, biały śnieg, w ogóle to fajnie się komponuje, jeszcze żółty. Widać, że Akrapowicza również ma założonego. Nie wiem, jak chodzi, ale wąskie opony mi się generalnie nie podobają. Z przodu to pół biedy, ale z tyłu to mi się naprawdę nie podobają. Ale naprawdę z designu fajnie to wygląda. Mi się podoba czarny silnik, też fajnie się komponuje. A ledzik z przodu biały też robi robotę, jakby nie patrzeć, bo żółty by po prostu takiej roboty nie zrobił, tak. Więc tak, siema, mój sprzęcik to Barton N125. Jestem w jego posiadaniu od około roku. Ogólnie sprzęt mało awaryjny, lecz jego moc nie powala. No to mogę potwierdzić, ale jako tako pojeździć można. Co było robione, wymienione. Tak szczerze nie wiem, co to jest tank pad Doppler. To jest tank pad korek? Nie, nie wiem w sumie. Przerywacz kierunkowskazów, lusterka, pompka hamulcowa, podnóżki pasażera, sprężyna, stopki, manetki ProTaper, folia karbon, dętka, linka prędkościomierza, siatka bagażowa, uszczelka pod kolanko, również minąłem, żarówki LED, no i robią robotę. Cały kompletny napęd, świeca. No ale naprawdę fajnie, mi podoba mi się. Gdyby nie ta wąska z tyłu opona, to by mi się bardzo podobał, ale jakby nie wiem, szpeci mnie, no nie wiem, może jestem inny, ale szpeci mnie. Fajne te czarne fele i ta czerwona obwódka. Nie, mi się naprawdę podoba. Co mogę więcej powiedzieć? No, generalnie jeździłbym po 125, <laughs> upalałbym. No, więc co, no, mówię 10 na 10, bo jak najbardziej mi się podoba, nie? I kierunki też fajne, bo małe, takie niby małe, ale tak, no, wiecie, no fajnie to wygląda, nie?
Okej, kolejne moto jest to również Romet K125, fajnego gościa, <laughs> bo co tam lubię popisać, pozdrawiam. Wymienił kierunki, dawkę paliwa zwiększył, porting głowicy, no i tyle zrobił generalnie, ale naprawdę ładnie się prezentuje. Seryjny wydech. Ma niby tam w przyszłości plan, żeby zmienić na Akrapowicza. Jest ten sam kolor co ja mam i jak troszeczkę nowsiej <laughs> wygląda. Nie wiem, coś innego jest, nie wiem co, ale naprawdę fajnie wygląda. Jak to Roman, więc co no mogę powiedzieć, no 10 na 10, bo jak jest Roman K125 to jest 10 na 10 zawsze. <laughs> I co no, fajny sprzęcik, aby służył, no i łapcie tutaj marchewę.
Tak więc co, no, tak jak mówię, no fajne macie motocykle, kto co lubi, jedni lubią na przykład kurwa chopera, drudzy wolą ścigacza. To już jest kwestia jakby wiecie gustu, o gustach się nie dyskutuje. <laughs> Nie wiem, no fajne macie motocykle, no nie mówię, że nie powiedziałem, że mi się nie podobają, lecz no każdy jakby jeden kupi to, drugi to, nie? Ale naprawdę spoko są. Więc co, no, dziękuję za oglądanie, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika na kanale. Co, widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Piątka i siema. <laughs>